Cześć moi kochani, witajcie na kanale Masz Chwilę Poczytaj, który dzisiaj powinien zmienić nazwę na Masz Chwilę Zrób Coś, bo dzisiaj nietypowy filmik, ale filmik, którego się już tak nie mogłam doczekać, ze względu na to, że ostatnio dosyć mocno zainteresowałam się tematem scrapbookingu, journalingu, tworzeniem albumów, projekt live i tak dalej, postanowiłam stworzyć nowy rodzaj filmu. Robocza nazwa tej serii jeszcze nie wiem, jak będzie brzmieć. Na razie jest to Pokaż kotku, co masz w środku, ale jeżeli będziecie mieli jakieś pomysły, to możecie mi podesłać. Ja z tego miejsca bardzo chcę pozdrowić panią Karolinę ze sklepu Creative Hobby, która stworzyła tą piękną paczkę dla mnie. Moi drodzy, nie wiem, co w niej jest. <laughs> To jest najbardziej ekscytujące. Na pewno wiem, że są to yy, rzeczy, które pomogą mi stworzyć wspaniałe albumy i zatrzymać wspomnienia pięknych zdjęć. Och, nie mogę się doczekać i stwierdziłam, że rozpakuję ją razem z Wami, bo dlaczego nie? Yy, muszę Wam powiedzieć, że kontakt z panią Karoliną jest cudowny. Pani Karolina jest wspaniałą osobą, która yy, przystała na mój pomysł. Yy, na pomysł zrobienia paczki, w której nie będę wiedziała, co się znajduje. Mówiła, że ma nadzieję, że mi się spodobają. Na pewno mi się spodobają, bo ja już pani Karolinie mówiłam, że jeżeli coś robimy... Nie wiem, czy rozpakuję tę paczkę. Zaraz okaże się, że nie, nie, nie będę umiała... O, chyba tak, jej rozpakować. Dobra, jeszcze z tej strony. Mm. Nie mam pojęcia, co tu jest. I za chwilę... Dobra, dorwałam się do niej. O, jestem taka podekscytowana. Może nie będę... Nie chcę, chcę, nie, nie chcę widzieć tego, co tam jest. Dobra, będziemy wyjmować tak. Pierwsze co? Mhm. Pierwsze to różowa tasiemka. Bardzo ładny kolor. Taki pudrowy róż. Oj, mam, nie wiem, czy będzie. O, jest. Będzie piękna do y, robienia takich rzeczy. Ja bardzo lubię w ogóle różowy kolor, ale piękna będzie do robienia y, kart dla dzieci. Cudowny, bardzo piękny kolor. Także to jest pierwsza rzecz, tasiemka. Lecimy dalej. Ja nie widzę, co tu jest. O. O matko! Stemple, stemple, stemple. Piękne stemple. Zobaczcie. Dream, miss you, live, be brave, be happy. Ten jest cudowny. Don't worry, be happy. Piękne są te, te stemple. Już widzę um, Life is beautiful w pięknym tęczowym kolorze na jakichś, yy, na jakichś pięknych kartach. Just for you, all you need. No piękne. Śliczne są bardzo. Dziękuję Pani Karolino. Idealnie mój gust. Następne koraliki. Piękne, które też na pewno wykorzystam. Nie wiem tylko, czy tak, to są na, one są na pasku. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Mhm.
Super. To do różnych y, zdjęć też będzie na pewno pięknie wyglądać, zwłaszcza te bordowe, śliczny, śliczny kolor. Na świąteczne rzeczy będzie pięknie wyglądał. Kolejna rzecz y, to jest, aha, producent tekturowych elementów dekoracyjnych. Ja nigdy tego nie miałam, ale bardzo mi się zawsze podobały. Piękny taki y, kwiatowy wazon, y, drewniana tekturka, on będzie pięknie do jakichś mm, ślubnych, ślubnych urodzinowych rzeczy wyglądać. Na pewno już nawet wiem, do, do jakiego, do jakiej karty w swoim albumie ją wykorzystam. Dalej, o matko, to jest coś dla mnie! Patrzcie na y, książkomaniacy. Przepiękna tekturka z dziewczynką, która czyta książkę. No jejku. Skradła moje serce. Jest przecudowna. Piękna. Kolejny, o, bardzo fajny motyw. Motyw drewniany, piękny do jakichś leśnych kompozycji. Cudnie będzie wyglądał, przepiękny. W ogóle bardzo przekonuję się do tych tekturek, bo zaczęłam też y, używać y, takich literek i różnych y, właśnie drewnianych do y, tworzenia napisów i to do leśnych zdjęć, do leśnych sesji będzie wyglądać przepięknie. Następną rzeczą, och, jakie piękne, takie budki dla ptaków, też śliczne do jakichś vintage'owych rzeczy albo do sesji takich stylizowanych. Też będą pięknie wyglądać i widzę, że to wszystko jest w w w kropka kreatywna pracownia kropka p l, producent tekturowych elementów dekoracyjnych, jakbyście chcieli skorzystać. Nie powiedziałam Wam, ale może Wam zaraz powiem. Aha, tak, to jest wzór M W trzynaście czterdzieści dziewięć, Teo drzewo S czternaście dwadzieścia osiem, dziewczynka piękna, moja ulubiona, M A szesnaście siedemdziesiąt pięć, ten motyw wa-, wazon z kwiatami M W trzynaście sześćdziesiąt siedem. I jeszcze jest taki piękny dzbanek, też konewka piękna z kwiatami. Cudne są te, te tekturki, naprawdę. I to jest M W trzynaście trzydzieści siedem. Przepiękne. To też do jakichś, na Dzień Matki na pewno będą pięknie wyglądać yy, karty ze zdjęciami z Dnia Matki. Lecimy po następne. Cóż to jest? Och! Super! Drewniana baza. Yy, znaczy się, to jest baza. Ja nigdy nie miałam takiej bazy, bo jeszcze nie umiałam yy, jakby stworzyć takiego albumu, który będzie prezentem, bo raczej robiłam wszystko dla siebie, a to jest yy, świetny pomysł na prezent i na pewno mój chrześniak yy, będzie w lutym obchodził swoje pierwsze urodziny, więc myślę, że, yy, że uda mi się stworzyć dla niego taki piękny album właśnie, właśnie na tej bazie. Także bardzo dobry pomysł. Pani Karolino, trafiła Pani idealnie. Co to jest? Aha, to są chyba y, takie taśmy dwustronne do przyczepiania Do przyczepiania zdjęć. Ja bardzo lubię, bo bardzo korzystam dużo właśnie z takich rzeczy. Nie lubię takich klejów, bo boję się zawsze, że na cienkich kartkach będzie bardzo się gufrować potem papier, więc to na pewno też mi się przyda. O, tutaj nie, zauwa- <gasps> nie zauważyłam, że wypadło razem z tym. Piękne do zdjęć i do albumów, do rogów albumu. Yy, takie końcówki. Ja może wyciągnę jedną. Kolorowy rożek, ornament. Wyciągnę Wam jedną, żeby było lepiej widzieć. O. Przepiękne takie te ornamenciki. No, naprawdę. Super. Piękne. Jest ich tutaj kilka, także na pewno się przydadzą. Lecimy dalej. Nie chcę widzieć, co tam jest. Tu folia jakaś bąbelkowa. Chyba, chyba jednak będę musiała... Dobra, mam coś. Papier. Mamy pierwszy papier. Kocham papiery. Ja jestem po prostu fanką papierów. I pierwszy, jaki wyciągnęłam, yy, Mintay Papers Handmade. Już będziemy, będziemy oglądać, jakie ma przepiękne wzory. Uniwersalne. Super, made in Poland. Propsik za to. <gasps> Jezu, cudne. Musicie to zobaczyć, popatrzcie, jakie przepiękne róże. Przepiękne. Tutaj taki domowy, ażurkowy. Może tak będzie łatwiej. Mm, tamborek. Przepiękny jest ten tamborek. Też z różami. Dalej mamy takie kropeczki pastelowe, groszki i znowu piękny Welcome Home. Przepiękny. Na pewno pójdzie do albumu dla Janka. <laughs> Tutaj mamy kratkę Vichy taką, tylko jasną pastelową. Oj, coś się nie chce wyostrzyć. A tutaj tamborki. Tamborki też bardzo fajny pomysł do zdjęć. Dalej róże z takimi listami, kartami i róże piękne pastelowo-brązowych odcieniach. Tutaj karty małe, takie tagi, które można wycinać, przepiękne. A to cóż to? Aha, drzwi. Vintage drzwi, przepiękne też. Jezu, piękny ten papier, cudowny. Dalej piękne ramy, ramy z obrazami i no album do tego cudny będzie, stworzenie cudnego albumu, takiego na Dzień Matki. Nadal y, haftowane, dobrze mówię? To są haftowane? Nie, to są szydełkowane. I kolejny tamborek. Aha, moment, wracam się. Aha, nie, to jest podwójne, czyli to już widzieliśmy.
Super. Aha, po dwa, a nawet po trzy y, zestawy są takie same. Także świetnie. Piękny ten papier, przecudowny. Jeżeli ktoś by y, chciał znaleźć stronę, to minty papers kropka com. Są też na Instagramie, także fajnie. Ok, lecimy dalej. To papier. Coś tu mam, mam, mam. Klej. O, klej Magic. Super. Nigdy tego nie za wiele. Zawsze się przyda. Także jak ktoś nie wie, klej Magic do wszystkiego. Coś tu mam. Dobra, chyba muszę zerknąć. Dobra, zerknęłam. <laughs> I wyciągnęłam nożyczki dekoracyjne z przepięknym wzorkiem. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj. Do zdjęć będzie super i do różnych papierów. Ja nożyczek nie mam jeszcze dekoracyjnych, także tym bardziej się przydadzą. Może zacznę tworzyć jakąś swoją kolekcję. Zobaczymy. I wyciągam nadal. Ok, chyba wszystko. Tak, karton jest pusty, a ja wyciągam kolejną paczkę. O, paczka w paczce. Jejku, jakie piękne papiery. Naklej. Nie, to są naklejki? Nie, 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 to są chyba do wycinania w stylu papieru, który dostaliśmy, widzicie? Tamborki, róże przepiękne. A w środku mamy tagi. Ja sobie pozwolę to otworzyć. Tagi i takie naklejki z napisami. Mhm. Aha, tu są dwa, dwie karty. Zobaczymy najpierw te tagi. Takie kwiaty. To są chyba piwonie. A z drugiej strony piękne motyle. Przepiękne. Yy, na tym też mi bardzo zależało. Pani Karolina trafiła idealnie. Naklejki z napisami. Sweet Memories, Happy Life. Świetnie, uwielbiam takie rzeczy. I mamy dwie karty. Pierwsza to jest w dużym formacie te ramy, które widzieliśmy. I tagi do wycina- te kartki do wycinania. A druga to jest taki ym, kanwa, już wiem, kanwa na tamborek, a z drugiej strony właśnie to, co widzieliście. To będę odkładać. I tu widzę jeszcze coś, coś pięknego. Nie no, niesamowite, naprawdę.
Ok. I pierwsze, co wyciągnęłam z tej paczuszki, to są takie małe tagi, które możemy sobie y, gdzieś doczepić albo coś samemu na nich napisać. W białym kolorze i w kolorze takim kraft. Mhm. Dalej. Motyle. Naklejki. Papierowe motyle. Też przepiękne. Białe do jakichś zimowych sesji będą wyglądać cudnie. I piękne, piękne papierowe kwiaty. Przepiękne kolory jesienne. Ja już widzę po prostu jesienne sesje yy, przyozdobione właśnie tymi kwiatami. Przepiękne. Dalej mamy papier taki ym, kremowy. Tutaj oczywiście nie oddaję tego aparat, więc jest kremowy. Drugi jest taki ym, rudo-brązowo-fioletowy, taki delikatny. Różowy. Niebieski, taki granat, granatowy wpadający. Jasny, taki jaśniejszy niebieski, taki wpadający w taki morski troszkę. Przepiękne karty, proszę bardzo. Do vintage takich właśnie mm, kart. Ta dziewczyna jest, dziewczynka jest przepiękna. Yy, aha, oj. Leć. I zwykłe takie karty, które oczywiście też się bardzo przydadzą. Kraftowe. Super. I jeszcze coś, to nie wszystko. To nie wszystko, moi drodzy. Jeszcze mam kartę. Z tej strony jest taka jasno-niebieska pastelowa, a z drugiej strony karty do wycinania przepiękne. Ten z aparatem jest przecudna i tutaj jest taka, taki zajączek. Widzicie, jaki słodki na wielkanocne jakieś karty. Moi drodzy, to wszystko. Jest tego tyle, że nie wiem, jak ja będę dziękować pani, pani Karolinie. Rzeczy są naprawdę cudowne. Cieszę się bardzo, że zdecydowałam się na to, żeby, żeby poprosić i żeby napisać do pani Karoliny, czy ma ochotę na taką, na taki rodzaj kooperacji. Super. Bardzo dziękuję pani Karolino. Paczka idealnie dobrana, idealnie pode mnie. Trafiła Pani w mój styl w stu procentach. Mam nadzieję, że to nie ostatnia taka paczka i mam nadzieję, że moim widzom na kanale spodoba się taki rodzaj filmu. Z całego serca dziękuję za oglądanie. Trzymajcie kciuki, a ja zabieram się za wykorzystywanie tych wszystkich pięknych rzeczy, które właśnie do mnie dotarły. Także dziękuję jeszcze raz z całego serca. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! A Was zapraszam do zakupów na creative hobby kropka p l.